W dzisiejszym odcinku walka do ostatniej minuty w meczu z liderem, krótka informacja odnośnie kontuzji mojego kolana, a także zadyma podczas meczu. Siemanko moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Qesek, w końcu wróciła nasza liga i dzisiaj mecz ligowy ze Zrywem Wygoda. Zanim jednak przejdziemy do tego spotkania, kilka rzeczy informacyjnych. Na początku naszą ligę po jesieni podzielono na dwie części. Grupa mistrzowska, w której znajdujemy się my, są tam drużyny od miejsca jeden do siedem i grupa spadkowa, drużyny, które są od ósmego miejsca w dół. Już teraz tutaj na filmach raczej, raczej będziemy się skupiać na tej górnej części tabeli z racji tego, że tam gramy. No i zanim jeszcze przejdziemy do tego spotkania, zachęcam Was do stawienia łapy w górę, jeśli chcecie więcej tego typu materiałów i subskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Najlepiej to kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole i teraz przejdźmy do naszej wyjściowej jedenastki. Zanim jednak przedstawię Wam naszą wyjściową jedenastkę, chciałem jeszcze dodać, że już rozegraliśmy dwa spotkania. Jeden mecz z Widokiem Skierniewice, który przegraliśmy no niestety jeden zero i drugi mecz wyjazdowy z Pelikanem Łowicz, z moją byłą drużyną, cztery jeden w plecy. No niestety gdzieś to źle wszystko wystartowało. Aktualnie teraz przed tym meczem tracimy osiem punktów do Zrywu Wygoda, więc dla nas jest to bardzo ważne spotkanie, żeby się koniecznie do nich zbliżyć. I jeszcze taka informacja, że w rundzie wiosennej gramy mecz i rewanż z każdą drużyną, czyli tak naprawdę rozgrywamy trzynaście spotkań w rundzie wiosennej. No i teraz przejdźmy do tej naszej wyjściowej jedenastki, żebyście zobaczyli, w jakim ustawieniu wychodzimy. Od pierwszej minuty w bramce zacznie Filip Strulak, którego kojarzycie na pewno z moich odcinków. Na środku obrony zagra Robert Stawiński i Jakub Niewiadomski. Na prawej obronie zagra Sebastian Owczarek, na lewej obronie zagram ja. W środku pola mamy trzech zawodników. Jest to Mateusz Bernaciak, Robert Janusz, a także Damian Pryć. Na lewej pomocy Kamil Stawiński, na prawej pomocy Arek Ruć i z przodu Wycisz. Wiem, że Wy też już wystartowaliście z ligą. Jeśli chcecie jeszcze kupić jakiś sprzęt piłkarski, na przykład meczowe buty piłkarskie Puma Future Z, nowa kolekcja wyszła na Mistrzostwa Europy, to z kodem Qesek macie dziesięć procent zniżki w sklepie piłkarskim Ergol. Link do sklepu znajduje się w opisie i zachęcam do korzystania z mojego kodu. No i czas na pierwszy gwizdek sędziego. Okrzyki bojowe obu drużyn i zaczynamy spotkanie. Na początku jeszcze zaznaczę, że gramy w skierniewickiej klasie okręgowej. No i widzicie pierwszą naszą okazję, Mati dał wrzutkę w pole karne, bramkarz wypiąstkował, jak widzicie jest tam strasznie gęsto przed ich polem karnym. Było mało miejsca na granie e, właśnie w okolicach ich bramki. No i widzicie tutaj teraz ich kontratak. Do piłki dopadł z numerem ósmym Wojtek Guzek, z którym kiedyś grałem w Pelikanie Łowicz, pozdrawiam. E, no i widzicie, że dał fajną piłę. Tutaj w pewnym momencie było trzech na jednego. E, opóźniłem tą grę, zagrali oni na prawą stronę. Tutaj zawodnik z numerem dziewięćdziesiąt osiem starał się mnie okiwać, oddać strzał, no ale gdzieś tam odprowadziłem go po prostu do linii końcowej i zaczęliśmy od bramki. Kolejna sytuacja, żeby Wam pokazać, że naprawdę było gęsto. Widzicie, to jest bardzo mało miejsca, jak szybko nie wymienia się podań, to ciężko właśnie nawet wyjść, zmienić stronę. Tutaj na szczęście sędzia odgwizdał rzut wolny i nie było tej straty. No i teraz jedna z fajniejszych naszych akcji w pierwszej połowie, jak widzicie tutaj Kama naprawdę super zachowanie, wślizg, odebrał piłkę, Mati ją dalej podprowadził do pola karnego, wycofał ją na szesnasty metr. No i Pryci oddał strzał obok prawego słupka minimalnie. No i byśmy cieszyli się z bramki. Naprawdę zabrakło tutaj trochę szczęścia.
Teraz sytuacja, którą nie do końca po prostu rozumiem. Jak widzicie, jest atak na Prycia, atak łokciem w okolicach twarzy, Pryciu pada, jest po prostu no, zrównany równo z murawą. No i sędzia nie daje żółtej kartki. Trochę dla mnie niezrozumiała decyzja sędziego, nasz zawodnik no, został mocno staranowany. Jak widzicie, miał problemy, żeby się podnieść. Zawodnik z numerem czternastym podszedł, przeprosił oczywiście, więc spoko zachowanie, ale jak widzicie na zwolnionym tempie, no jest atak na twarz i to powinno być ukarane e, żółtą kartką. Sytuacja, z której nie jestem jakoś super dumny, ale też chcę ją pokazać e, dla analizy czystej, żeby pokazać Wam, czego nie robić. Jak widzicie, tutaj dostałem podanie, no miałem mało miejsca na dośrodkowanie, chciałem go nawinąć jakoś, mogłem spróbować go nabić, ale gdzieś ta moja decyzja w głowie była taka, żeby poszukać faulu. No faulu niestety nie było, straciłem piłkę, no i tutaj wyszedł groźny kontratak. Jak widzimy, Mati starał się jeszcze to szybko zatrzymać na ich połowie, no ale oni szybko przesunęli się wyżej. Zawodnik z numerem dwadzieścia trzy Seki pomknął prawą stroną, oddał strzał na bramkę, na szczęście Filip to złapał i nie było tutaj jakiegoś super dużego zagrożenia. Teraz rzut rożny dla Zrywu, dośrodkowanie w pole karne, znakomity strzał, chociaż niecelny. Byli naprawdę bardzo blisko, żeby strzelić gola, na nasze szczęście piłka nie wpadła do siatki. Kolejny nasz atak, tym razem Arek prawą stroną wycofał piłkę do Wycisza, starał on się jeszcze o nią powalczyć czysto, no i tutaj nie wiem, czy sędzia nie powinien pokusić się o podyktowanie rzutu karnego. Zobaczmy to na zwolnionym tempie, Wycisz czysto odebrał piłkę, no a gdzieś tam noga tego obrońcy pracowała, no ale sędzia podyktował rzut rożny, po którym oddaliśmy strzał niecelny, no i po prostu Zryw zaczynał od bramki. Kolejna akcja, kolejna dosyć kontrowersyjna sytuacja, no i tutaj moim zdaniem już powinna być ewidentna jedenastka. Dajcie znać w komentarzu, czy sędzia powinien podyktować rzut karny. Widzimy, że na początku e, ich bramkarz atakuje kolanem głowę Arka, Arek upada na ziemię, dopiero potem bramkarz łapie piłkę, a sędzia odgwizduje faul na bramkarzu. E, dajcie znać, czy to powinien być rzut karny, czy nie. Jestem ciekawy waszych opinii, więc piszcie w komentarzach. No i teraz akcja, z której chyba jestem najbardziej zadowolony w pierwszej połowie, bo wziąłem w niej udział. E, jak widzicie, tutaj w środku pola powalczyłem, dałem przerzut na prawą stronę do Arka. W ogóle strasznie dzisiaj mnie w tym meczu ogólnie ciągnęło na tą prawą stronę, a grałem na lewej obronie. No jak widzicie, tutaj wygrałem pojedynek jeden na jeden, zagrałem piłkę do Prycia, no i gdzieś tam e, zabrakło tej dokładności u Prycia, trochę się też tam pośliznął, no i Zryw po prostu wybił piłkę. Sędzia kończy pierwszą część spotkania i zaraz przechodzimy do drugiej. W przerwie przypominam, żebyście zostawili łapę w górę, jeśli chcecie więcej tego typu materiałów i subskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnego filmu. Kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole, a my wracamy do meczu. Lecimy z drugą połową. Widzicie, że tutaj już Zryw w drugiej części spotkania nie wracał się tak do obrony jak w pierwszej. Gdzieś chyba brakowało siły, ale podczas tego meczu też naprawdę było gorąco. Znakomite podanie Robsona do Arka, no ale sędzia dopatrzył się spalonego. Teraz chodzę z boiska, pięćdziesiąta piąta minuta, pojawia się Biały. Przyjmuje piłkę w środku pola, następnie biegnie do przodu, szuka kogoś do podania, daje prostopadłe podanie do Pawła. Paweł wychodzi sam na sam, oddaje strzał, no i niestety bramkarz broni to uderzenie. Szkoda, że w tamtej sytuacji nie było gola, ale teraz zobaczcie, zawodnik z numerem czternaście, który szfalował w pierwszej połowie, na wyprostowanej nodze wchodzi w nogi Matiego. No i pokazujemy, sygnalizujemy sędziemu, że jest to drugi taki ostry faul tego zawodnika, ale sędzia dalej nie używa swoich kartek, no i gdzieś tutaj daje mu ostrzeżenie, nawet chyba to nie było ostrzeżenie, po prostu, no nie wiem, on odszedł od tej sytuacji, oczywiście przeprosił zawodnik z numerem czternaście, nie mówię, że to zrobił specjalnie, ale jeśli jest taki drugi ostry faul w meczu, no to już powinno się go upomnieć żółtą kartką, sędzia jednakże tego nie uczynił, no i widzimy tutaj znakomitą akcję ich prawą stroną, no i piłka gdzieś, gdzieś Wojtkowi tam musiała trochę podskoczyć, widać, że nie był zadowolony z tego uderzenia, była to sytuacja stuprocentowa, no i dosłownie dwie minuty później, minutę później identyczna sytuacja, tym razem zawodnicy z Wygody pewnie wykorzystują tę sytuację, mamy wynik jeden zero, no i przegrywamy u siebie z liderem. siedemdziesiąta piąta minuta, chcieliśmy jak najszybciej ruszyć do odrabiania strat, zanim jednak stworzyliśmy jakąś sytuację. Widzicie tutaj ostry faul, sędzia pokazuje drugą żółtą kartkę Sekiemu z Zrywu Wygoda, w konsekwencji jest to kartka czerwona. No i właśnie drużyna z Wygody musi kontynuować grę w dziesięciu. Teraz widzicie znakomity przerzut Matiego na lewą stronę, Seba zgrywa piłkę do środka, do Wycisza, Wycisz ją opanowuje i no to gdzieś ta piłka skakała, oddał ten strzał nad bramką, jednakże zabrakło tutaj dokładności. Zryw Wygoda też chciał strzelić bramkę, która daje im po prostu więcej spokoju w końcówce. Widzieliście tutaj strzał. No i teraz zobaczcie znakomitą akcję Wycisza. Minął jednego, drugiego zawodnika. Zaraz minie także trzeciego. Biegnie w pole karne i wywalczył rzut rożny. dziewięćdziesiąta czwarta minuta. Dośrodkowanie w pole karne. Leci piłka. Oddajemy strzał. Piłka wpada do bramki i mamy wynik jeden jeden. Zdobywcą bramki ciężko powiedzieć kto, bo tak na powtórkach nawet nie widać tego dokładnie, ale chyba, chyba to strzelił Tomek. Sędzia kończy spotkanie, mamy wynik jeden jeden. Czy ten wynik nas satysfakcjonuje? No pewnie nie, chcieliśmy to spotkanie wygrać, jednakże no, trzeba się cieszyć z tego wywalczonego jednego punktu. W końcówce szczególnie trzeba docenić to, że udało nam się wywalczyć remis w tym spotkaniu. Mecz nie był łatwy, było mało sytuacji, ale w sumie dla obu drużyn, więc zdobywamy jeden punkt i dalej różnica między nami to osiem punktów. Ale teraz chcę przejść do kolejnego spotkania. Jest to mecz z Bedlnem. Ten mecz już się odbył. Na tym meczu doznałem kontuzji kolana. Na początku muszę Wam powiedzieć, że mega się przestraszyłem, no bo nie miałem wyprostu, nie miałem zgięcia, miałem ból podczas chodzenia, więc postanowiłem pojechać na badanie do lekarza. Jestem już po badaniu. Mecz w Bednie przegraliśmy niestety dwa zero. Szkoda już mówić, nie będę już tego komentował, co tam się wydarzyło. Zaraz też zobaczycie naszą tabelę ligową, jak to już wszystko się prezentuje. No ale jestem po badaniach kolana na całe szczęście, więzadło krzyżowe, które kiedyś już zrywałem w prawym kolanie, jest całe. Muszę trochę odpocząć od piłki, wzmocnić swoje mięśnie i będę mógł wrócić do gry. I myślę, że tak dwa trzy tygodnie odpoczynku i będę po prostu w stanie grać dalej. Tak prezentuje się tabela w naszej lidze. Aktualnie mamy piąte miejsce, czterdzieści dwa punkty na wiosnę. Tylko zdobyliśmy jeden punkt, strzeliliśmy tylko dwie bramki.
Nie jest to dużo, musimy poprawić naszą grę w ofensywie, jak i w defensywie, jeśli chcemy tych punktów zdobywać zdecydowanie więcej. Oczywiście jeszcze nie jesteśmy na straconej pozycji, no bo zostało bardzo dużo kolejek. Gramy, tak jak przypominam, mecz i rewanż w rundzie wiosennej, dlatego jest dużo punktów do zdobycia, nasi przeciwnicy mają dużo punktów do stracenia, a kolejnym naszym rywalem będzie Olimpia Chońśno. Ten mecz zagramy u siebie, oni mają czterdzieści siedem punktów, więc no, przydałoby się to spotkanie wygrać, doskoczyć im na dwa punkty. Na pierwszym miejscu dalej Zryw Wygoda, tutaj mamy dziewięć punktów straty, dlatego trzymajcie za nas kciuki. Ja chyba z Chońśnem raczej nie zagram, bo mi kolano po prostu nie pozwoli, muszę tutaj odpowiednio się rehabilitować, ale to spotkanie mogę dla Was nagrać. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie zobaczyć mecz z Chońśnem. Jeśli tak, to no po prostu napiszcie, że Qesek nagrywaj mecz z Chońśnem. Zostawiajcie łapę w górę, jeśli ten film Wam się spodobał. Subskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Najlepiej klikajcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole. Przypominam jeszcze Wam, że z kodem Qesek macie dziesięć procent zniżki w sklepie piłkarskim Ergol. Link do tego sklepu znajduje się w opisie filmu. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemano!